Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek.
Cześć, siemanko. Takim oto powitaniem zaczynamy odcineczek z Sniper Elite V2. Ja jestem Igor.pl. A to kolejny odcineczek, no może tak dawno oczekiwany, to w końcu gra jest. A więc dzisiaj postaramy się kogoś ustrzelić. Kurwa, szału dostanę. Takie życie. Więc dobra, lepiej wezmę... A, tylko są tu rajfelki. Dobra. Oj, oj. Poczekajcie, zaraz gościa ustrzelimy. Tam jest. No. Dyfyku. Dobra, więc takie info. Następna gierca pojawi się mniej więcej jutro lub pojutrze. A więc oczekujcie giercy i piszcie, co chcecie, czy wolicie Red Alert 3 czy Sniper Elite V2. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli bardziej. No i lajkujcie oczywiście ten filmik, żebym wiedział, że wy to chcecie. Dobra. Where's the noob? WTF? Was ist das? Ah! Dalej, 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 dalej. Dam mu znakę, że tu siedzę. To musi być niestety 3-minutowy filmik, przepraszam was bardzo. No ale nie starczy mi pamięci, więc za chwilę kończymy. Dobra, wiecie co? To już koniec, bo miał być 3-minutowy filmik, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a ja mówię wam pa pa.